Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Zaraz Wam pokażę czajnik kominowy, który niedawno kupiłem. Dzisiaj będzie pierwsze użycie. To jest taki czajnik na drewno. Czajnik kominowy, Survival Kettle, tak się nazywa. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. Taki niewielki, jest jeszcze mniejsza wersja, chyba 600 ml. Ja mam litr 200 i składa się z czajnika, korek transportowy, nie do użycia podczas zagotowywania wody i paleniska. Generalnie w transporcie to zajmuje mniej miejsca, bo ładnie wchodzi, porządne rączki, a idea jest taka, że ten czajnik wykorzystuje ideę płaszcza wodnego, więc tutaj macie palenisko, wrzucacie patyczki, szyszki, coś, co się szybko pali. Jak to jest już rozgrzane, stawiacie czajnik i czekacie, aż woda się zagotuje. Więc zaraz będziemy to robić. Pierwsze moje użycie. Kupiłem to, bo mi się spodobała idea, że nie potrzebuję <laughs> gazu czy rozpalania jakiegoś większego ogniska, tylko coś takiego małego, żeby zrobić sobie herbatę, kawę czy nagrzać wodę do innych celów. Zaraz to spróbuję. Jedyny minus tego rozwiązania to jest cena. Obecnie, jak sprawdzałem, taki czajnik kosztuje ponad 300 zł, więc tutaj no niestety nie za fajna jest ta cena, ale wydaje mi się, że to się może <laughs> zwrócić w długiej perspektywie, ale też sama idea mi się spodobała, żeby coś takiego mieć, żeby właśnie w czasie podróży za każdym razem nie musieć korzystać z kartusza gazowego albo właśnie rozgrzewać jakiegoś większego ogniska, żeby mieć gorącą wodę, więc zaraz to spróbujemy. Czas na pierwsze użycie. Zostawiam tu jeszcze naklejkę, gdzie jest napisane nie używać czajnika z nałożonym na wlew korkiem transportowym. Czyli właśnie to jest korek transportowy. Nie trzymać rąk nad wylotem komina czajnika, chronić przed dziećmi, nadwyżkę wody użyć do zagaszenia paleniska. Więc to, co zrobimy, to przygotowałem sobie takie małe patyczki, więc tutaj sobie włożymy parę patyczków. Rozpalimy i w czasie, kiedy będę rozpalał, naleję wodę. Więc tutaj niech się troszkę rozpali. Parę minut później już się ładnie, mam nadzieję, rozpaliło. Więc zaraz przejdziemy do nalewania wody. Oczywiście zawsze jak się robi ognisko, dym leci w stronę, gdzie się jest, więc troszkę się przesunę. Teraz czas na nalanie wody i zobaczymy już, jak to się będzie zachowywało.
Pojemność akurat mojego, jak wspominałem, litr 200, ale są też mniejsze. Zastanawiałem się, czy kupić mniejsze, ale z drugiej strony lepiej mieć, bo tam jest chyba 600 ml, ale to już myślę, że wielkościowo to gdzieś z tyle, więc tak naprawdę mnie... Aha, pamiętajcie, żeby tego nie robić. No i dobra. Jeszcze raz podmucham. Ok, dorzucę dodatkowe. Niech się tutaj ładnie grzeje. No i zobaczymy. Zrobimy sobie zaraz herbatę. No i właśnie to jest idea płaszcza wodnego. Woda się właśnie gotuje. Spójrzcie tutaj. O właśnie. Bardzo ładnie ogień daje. Nie ma gwizdka, więc trzeba patrzeć. Czyli trzeba sprawdzać, kiedy się woda nagrzeje, ale tak to właśnie wygląda. Dorzucimy troszeczkę. Niech się grzeje. Spójrzcie, już ogień jest na tyle duży, że wystaje. Oczywiście można, czy oczywiście, można kupić też nakładkę taką, że jakbyście chcieli jeszcze wykorzystać ten ogień, żeby coś tu jeszcze ugotować, wykorzystując ten sam ogień. Można, ja tego nie zrobiłem, bo jak wiecie, mam inną kuchenkę, <laughs> więc jak już będę chciał posiłek, to normalnie wezmę tą kuchenkę na drewno. To chcę wykorzystywać tylko jako czajnik, żeby zrobić sobie szybko herbatę, kawę, czy zagotować wodę do jakichś moich celów. A tak, na razie widzę, że jest ładnie. Znów dymi we mnie, więc stąd pójdę i za chwilkę zobaczymy, jak to się zagotuje. Oczywiście górą też można wrzucać patyczki, co jest zdecydowanie wygodniej niż bokiem. Więc normalnie wrzucamy i czekamy, aż się woda zagotuje. O, już się zaczyna gotować. No i dobra, mamy. Więc gotowe. Zajęło to parę minut. Nie chcę wam powiedzieć ile, bo też nie wiem, ile wody wlałem, ale chodzi mi bardziej, żeby zaprezentować, że taki właśnie czajnik na ogień, który mamy z porządnymi rączkami, więc czuć, że jest czajnik nagrzany, ale te rączki są naprawdę bardzo dobre. Troszkę są ciepłe, ale bez problemu mogę to trzymać, więc teraz pójdziemy sobie zalać herbatę. I tym oto sposobem mamy wrzątek.
Więc fajna sprawa, tylko ta cena. No niestety powyżej 300 zł, moim zdaniem trochę dużo, ale tak jak patrzę, myślę, że często będę tego używał, bo drewna jest pod dostatkiem. Wydaje mi się, że to bardzo fajny przedmiot, żeby mieć na stanie w swoim kamperze. Myślę, że często będę używał i tak to właśnie wygląda. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej! Na koniec jeszcze powiem, że jest pokrowiec, więc jak już skończycie, to wystygnie. Faktycznie się nagrzewa, to również wystygnie, więc wszystko możecie schować. I tak jak pokazywałem wcześniej, jedno wchodzi w drugie i zajmuje to bardzo mało miejsca. I jest leciutkie, więc nie chcę powiedzieć, że to fajny bajer, ale jako uzupełnienie waszych sprzętów kuchennych myślę, że to jest ciekawy pomysł. Jeszcze raz, dzięki, hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.